Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem NISIOSLAW.
Serio? I drogi, drogi, na dole są.
Co?
Jest tutaj Krystian Q z, z ciulowym internetem.
Dobra, to ja biorę czerwony.
Czerwony.
Nice. Ej, ja myślałem, że to będzie ten Raceway z Hypixel, a tu się okazało, że...
Patrz, ty masz te, ty masz te, ty masz tą, ty masz te...
Co?
A nie, ten... Dobra, myślałem, że to jesteś ty. Więc myślałem, że to jesteś ty. Tylko że masz jakiś item z R G M C.
Nie. Ja mam swój legendarny skin. Powodzenia.
Jak dawno ja nie grałem w Bed Warsy. Ja mam taki po prostu lag mózgu. Co ja mam robić?
Zarąbiście.
To wstaw jako e, soundtrack do tego odcinka. Kubuś szmato.
Ty, żółty do nas. Zaraz.
A nie wstawiaj takich cringe'owych momentów, bo, bo kurde, bo... Bo...
Chłopie, cringe się najbardziej sprzedaje.
Nie wstawiaj.
No, ludzie, dajcie mi zniszczyć. <laughs> Ja zniszczyłem. To ja. Dream Defendery tu dali?
Dream Defender są. Wywaliło Dream Defendera do Voida. Gościu, e, żółty jest... Ty jest...
Zabity.
Zabity? Nie, jeszcze...
O, wygraliśmy. <laughs> Co się tu stało?
Nie wiem, spadł do Voida pewnie.
Nie, opuścił rundę. Właśnie. Do środka. Haha.
One eternity later.
E, ja bym proponował drogi albo lody. Co proponujesz?
Um, proponuję e, lody. Albo drogi.
Okej.
Drogi.
Lo- na lodach już jestem.
Dobra, no to
<laughs> To jest ta śmieszna mapa! Ciuj, tak bym tego nie wyczytał. E, szybko, szybko żółty. Oj, farma. Ej, nie grałem już na... Nie wydaje mi się, żebym grał na tej mapie. Nie wiem, czy oni pozmienili totalnie mapy, czy co? Bo nie ma Pac-Manów, nie ma Pac-Mana żadnego. Obecnie.
Jo!
Tak, nie ma już żadnego Pac-Mana.
Nie.
A to była najlepsza ma mapa na R G M C.
Tak. Potwierdzam.
Dosłownie.
Over jest krzyż, fuck you. Przywróć Pac-Mana.
Gościu, kto, po, kto wymyślił, żeby tu postawić łóżko? Odblokowałeś osiągnięcie niefart. Zniszczyłem sobie sam łóżko i dostałem osiągnięcie za to, że ktoś mi zniszczył łóżko. Dobra, yy, to kto został? Niebiescy i jeden zielony został. To ja bym proponował się dobridżować do środka w sumie. Dobra, ja sobie po prostu do nich zakradnę, tak po cichu, bo już mają bridge'a na środek, tak o, pięknie.
Teraz im po prostu zniszczę łóżko. Bo mnie nikt nie widział. Nawet nie użyłem. Nawet nie użyłem ten. Teraz mu dam T N T, ale mnie dowalili. Ciekawe, czy ten gość... Ciekawe, czy...
Hamuj się, baby.
Ciekawe, czy ten gościu będzie miał do nas Przemek osiem. O, proszę bardzo, spadł. Proszę bardzo.
Osiem.
Szybko by szło.
No, nubi, nubi. To pewnie ten test helper włączy flya i zacznie nas wszystkich...
No jak, no?
Nas wszystkich oczywiście.
E, nie ma go w bazie. Idzie do nas pewnie. Nie ma go w... Aha! Wyszedł. Nie, zabiłem się.